Nie opanuję jej, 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 jej. Nie opanuję jej, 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 jej. Nie opanuję jej, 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 jej. Nie opanuję jej, gdy opanuje mnie. Gdy przykrywasz mnie jedwabiem dotyku, czuję twoją skórę i najlepiej mi tu jest, więc nie powstrzymasz mnie, jesteśmy już na styku. Ja bezbronny jak po antybiotyku, bez ciebie, jak na odwyku. I tak, gdy jesteś tu, to jesteś jak miód, przybyła ze snów. Chcę ciebie znów, chcę ciebie już, chcę ciebie tu, chcę twoich ust, chcę twoich ud, chcę twoich stóp. Bez ciebie mam tylko głód, mam w sobie chłód, jak szczyty gór, w myślach został czysty brud. Nie opanuję jej, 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 jej. Nie opanuję jej, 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 jej. Nie opanuję jej, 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 jej. Nie opanuję jej, gdy opanuje mnie. Nawet gdybym próbował ciebie powstrzymać teraz, maszyna ruszyła i nie potrafię jej cofnąć do zera. Zawsze napieram, dudni nadzieja, wracać mi nie pozwala. Wciąga jak hera, do mnie dociera, nawet gdy nie odbieram i nigdzie mnie nie ma. I tak, gdy jesteś tu, to jesteś jak miód, przybyła ze snów. Chcę ciebie znów, chcę ciebie już, chcę ciebie tu, chcę twoich ust, chcę twoich ud, chcę twoich stóp. Bez ciebie mam tylko głód, mam w sobie chłód, jak szczyty gór, w myślach został czysty brud. Nie opanuję jej, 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 jej. Nie opanuję jej, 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 jej. Nie opanuję jej, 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 jej. Nie opanuję jej, gdy opanuje mnie. Doceniam to, że jesteś przy mnie i będziesz na zawsze. Tak na to patrzę, to wszystko jest nasze, całe, takie wyraźne, niepowtarzalne. Ustawiliśmy żagle, wspólne iluminacje. Z każdym dniem buduję fundament i kocham cię bardziej. I tak, gdy jesteś tu, to jesteś jak miód, przybyła ze snów. Chcę ciebie znów, chcę ciebie już, chcę ciebie tu, chcę twoich ust, chcę twoich ud, chcę twoich stóp. Bez ciebie mam tylko głód, mam w sobie chłód, jak szczyty gór, w myślach został czysty brud. Nie opanuję jej, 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 jej. Nie opanuję jej, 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 jej. Nie opanuję jej, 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 jej. Nie opanuję jej, gdy opanuję. Nie opanuję jej, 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 jej. Nie opanuję jej, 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 jej. Nie opanuję jej, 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 jej. Nie opanuję jej, gdy opanuje mnie.